Siema, jesteśmy dzisiaj na warszawskim Gocławiu na myjni bezdotykowej BP. Za moimi plecami jest stacja BP, a tam w oddali jest myjnia bezdotykowa. Przejeżdżając, dwa stanowiska były zajęte, piana wyglądała obiecująco, chociaż 1,9 gwiazdki opinii w Google Mapsie, no nie jest zachęcające, bo opinie to na przykład najgorsza i najdroższa myjnia, na jakiej byłem. Podczas nakładania piany, zanim ona zacznie lecieć, trzeba poczekać około 10 sekund. Nie polecam, wydałem 15 zł i zniknęło. Droga i słaba. Gorszej myjni nie widziałem. Przełączanie się trwa wiek. Fatalne ciśnienie, zimna woda, prawie brak proszku. No, całkiem sporo samochodów tutaj było. Ludzie docierali sobie te samochody, ale nie wiem, czy z myjni automatycznej, czy akurat z tej myjni bezdotykowej. Piana, tak jak już powiedziałem, wyglądała obiecująco. Niestety na miejscu nie ma rozmieniarki. Nie byłem jeszcze w sumie na stanowisku, więc nie wiem, czy da się płacić kartą, ale na BP można sobie wykupić takie żetony. No i o dziwo, te żetony wcale nie są tanie, bo można sobie kupić tylko takie żetony za piątaka. I pani na stacji powiedziała, że ten żeton starcza na około minutę 45. Odpalimy sobie stoper, jak zaczniemy myć i zobaczymy, czy faktycznie ta pani miała rację. Z tego, co widziałem na zdjęciach na Google Mapsie, to faktycznie były tam też cennik, więc sobie wrzucimy pewnie tutaj przebitkę cennika. I dodatkowo zabezpieczyłem się jeszcze rozmieniając dyszkę na złotówki i dwuzłotówki, żeby w razie co, gdyby te dwie dychy nie starczyło, żeby dobyć samochód. Jesteśmy dzisiaj drabinką. Drabinka jest brudna, dzisiaj bardzo brudne felgi, samochód po deszczu, zaschnięty brud, także wydaje mi się, że to jest piękny materiał doświadczalny do tego, żeby sprawdzić, czy ta myjnia faktycznie jest taka słaba, jak piszą w Google. Nie przeciągając dalej, jedziemy na myjnię. Dobra, wjechaliśmy na stanowisko, musimy się całkiem sprężać, bo zrobiła się kolejka za nami. Samochody się ustawiają w kolejce. Są dwie lance, jest lanca czerwona, jest lanca zielona. Zielona lanca do aktywnej piany. Jest żeton za piątaka, także tym żetonem będziemy zaraz sprawdzać sobie czas. Co ciekawe, można płacić kartą, zbliżeniowo, plusik, minusik. Można sobie wybrać wartość, za ile można sobie żetonik wykupić. Cennik w ciągu dnia 40 sekund za 2 zł, no to nie jest wcale tanio. W nocy 60 sekund za 2 zł. To jest akurat standardowa stawka. Dobra, wrzucamy żetonik. Minuta 40 za piątaka. Czy faktycznie tak będzie? 3, 4, start. Mycie wstępne aktywną pianą. Spoko ciśnienie. O, jak widać piana była w przewodach i faktycznie potrzeba chwilę, żeby ona z powrotem zaczęła lecieć. Fajnie się pieni. Dobra, nie będę dalej dokończał. No, nie ma pauzy, co jest minusem, bo jak aktywną pianę nałożymy na samochód, to chwilę trzeba odczekać, żeby ona zaczęła pracować. Fajnie się pieni, to już na plus, także widać, że ta aktywna piana faktycznie coś robi z tym brudem. Uwaga, czas się będzie kończył, zaraz zobaczymy. Stoper, stop. Minuta 40.
Minuta 40 za dwójaka, także nie mało. W ogóle ta piana podobna jest do tej na myjni LuxWash, gdzie ona tak po nałożeniu fajnie się pieniła, ale na LuxWashu było dużo większe ciśnienie na tej myjni i faktycznie za 2 zł można było opianować cały samochód. Tutaj piątak za opianowanie całego samochodu. No nie mało, nie mało. Dobra, ale nie będziemy dalej czekać, żeby nie denerwować ludzi, którzy czekają w kolejce. Zaczniemy sobie teraz z myciem zasadniczym i będziemy używać lancy z czerwonym wężem. Co ciekawe, na tych przyciskach jest logotyp ehrle, czyli ta myjnia to jest myjnia producenta ehrle. Wrzucamy kolejny żeton za piątaka i jedziemy z myciem zasadniczym. Spoko ciśnienie, ale czekam. O, dobra, zaczął lecieć proszek, no i myjemy. Trochę słabe ciśnienie, lancę można bardzo łatwo utrzymać. Mogłoby psikać trochę większe ciśnienie tutaj faktycznie, bo takimi większymi zabrudzeniami może być problem. Szkoda, że nie ma tutaj kwasu do felg, żeby domyć trochę lepiej felgę. O, piątak na ćwiartkę samochodu. Faktycznie może za 3 dychy, żeby umyć samochód, no to nieźle. Wrzucam. Dalej, mycie zasadnicze. Ale co ciekawe, woda jest bardzo ciepła. To jest na plus. Aż się można poparzyć tutaj od zaworu. Kolejny piątak. Ciekawe, czy będzie warto. Dobra, czas na spłukiwanie. Ile? To już dwie dychy poszły. Czekamy. Jeszcze nie. Dobra, leci. Przyspieszam tempo. Dwie dychy już wydane, jestem przy spłukiwaniu. No to już bliżej niż dalej. Wrzucam piątaka. Pójdę już z woskowaniem, żeby mi ten piątak starczył. Mam nadzieję, że starczy. Czekamy, aż zleci teraz. 10 sekund, 15 sekund. Wosku nie widać, ale czy on już leci? Znowu nie ma takiego niebieskawego, takiego białego koloru, ale chyba leci ten wosk. No coś się zaczęło pojawiać. O jest, są, widać wosk. Dobra, i osuszanie i nabłyszczanie. Czekamy. Chyba już. 7 sekund. <laughs> Dobra, nie będę dokładał kolejnego piątaka, żeby skończyć tutaj domywanie. Zjeżdżamy, zwalniamy stanowisko, jedziemy sprawdzić odkurzacz jeszcze. Wydaje mi się, że nie jest tak źle, tak jak piszą w opiniach. Dobra, czas na odkurzacz. Odkurzacz jak odkurzacz na stacji benzynowej, niestety bardzo drogi, bo 5 minut kosztuje 5 zł. To nie jest tak drogo w sumie. Nie, to nie jest tak drogo, ale już się nastawiłem w głowie już dawno, bo widziałem wcześniej tą cenę, więc o, że będzie drogo. No nie, ale dobra, wrzucimy sobie dwójaka. To wrzucamy dwójaka. Dwójaka wychodzi na to, że będzie 2 minuty. To nawet chyba za dużo, minuta chyba wystarczy. Wychodzi na to, że tutaj na odkurzaczu jesteśmy zmuszeni, żeby wrzucić albo pewnie piątaka, albo żeton za piątaka, więc idę na stację i kupię żeton za piątaka, żeby sprawdzić odkurzacz.
Że odkurzacz działa tylko na żetony, a co ciekawe, one są zupełnie inne niż te żetony, które są na myjnie. Także jak chcesz odkurzać, to nie możesz wrzucić sobie kasy, tylko musisz iść i kupić żeton i jesteś zobligowany do tego, żeby zapłacić 5 zł za odkurzanie. No dobra, skoro już mam, to jedziemy. No i tak ciągnie jak ciągnie. Na miejscu nie ma tutaj żadnej takiej półeczki, na której moglibyśmy położyć dywanik. No także zaczyna najpierw od odkurzenia dywanika. No ale ten odkurzacz jest taki dosyć, nie no, przeciętny jest. Jest gorszy nawet niż na tym karcherze, na którym byliśmy dwa filmy temu. Da się odkurzyć, ale to nie jest takie już turbo przyjemne. Końcówka jest plastikowa, końcówka jest dojechana, ale fajnie, że w sumie tutaj jest takie łożysko i ono się tak obraca, więc to jest w sumie fajne. No i co? No to jak za piątaka wrzuciłem, to będę musiał cały samochód odkurzyć i wrócić do was. W sumie to dywanik można na odkurzaczu położyć, tak jak na niejednej stacji benzynowej. No ale to odkurzanie jest takie średnie. To jest ten z tych odkurzaczy, na którym musisz mieć dużo cierpliwości, żeby odkurzyć samochód. A jak wrzucasz piątaka na odkurzacz, to nikt normalny nie ma cierpliwości, skoro czas to pieniądz. A BP mówi nie, nie będzie szybko. Będzie tak, jak my sobie wymyśliliśmy. Nie jest to jeden z tych odkurzaczy, które bym polecił do odkurzania. Średni jest. A ja w sprawie odkurzaczy jestem też wymagający. Dobra, fura odkurzona, widzę, że już trochę przeschła. Mam już wnioski. Jedziemy trochę dalej od myjni i zrobimy podsumowanko. Hop. Podsumowując, wydałem 25 zł na umycie całego samochodu, plus 5 zł na odkurzacz, a w sumie nie chciałem wydawać aż 5 zł na odkurzacz, ale byłem do tego zmuszony. 5 zł za opianowanie całego samochodu. Piana była spoko, bo piana się tak fajnie pieniła i widać było, że ona pracuje. Faktycznie w trakcie mycia zauważyłem już taki efekt kropelkowania, no ale 10 zł na umycie myciem proszkowym samochodu to sporo. Potem przejście przez spłukiwanie, w ogóle ciśnienie w tym wężu w ogóle się nie zmieniało. Było przeciętne, było średnie to ciśnienie i nie dało się domyć samochodu. No na progach samochód jest niedomyty, felgi są niedomyte, a na karoserii, gdzie ten brud był taki trochę lżejszy, tam się domyło, ale została taka mgiełka, no widać, że w pełnym słońcu, jak samochód postawię, no to widać, że on jest niedomyty i w ogóle jest cały pokropkowany. Pomimo to, że zmyłem samochód osuszaczem i nabłyszczaczem, to samochód cały jest w kropkach, no niestety to psuje cały efekt i faktycznie pokazuje, że ta woda jest czarna. Więc podsumowując, nie jest tak źle jak na opinii w Google, ale nie dałbym też 5 gwiazdek, ani w sumie 4 gwiazdek. Ta myjnia zasługuje na 3 gwiazdki, głównie ze względu na kiepskie ciśnienie na lancy. Wosku w sumie nie widziałem i nie wiedziałem, kiedy zaczął lecieć ten wosk, kiedy nie, i to było też kiepskie. Szkoda, że nie ma żadnego kwasu do felg, bo przydałoby się, żeby domyć faktycznie lepiej felgi, przydałby się kwas do felg. Poza tym Dookoła tej myjni wydaje mi się, że jest trochę kiepsko zaplanowana, albo brakuje jednego dodatkowego stanowiska, bo były momenty, że ta myjnia była pusta, a były też momenty, że stało 4 czy 5 samochodów w kolejce, więc tutaj też taki minusik ode mnie. Plusem jest to, że to jest przy stacji benzynowej i że możesz sobie pójść do toalety, jak ci zachce, albo coś kupić do picia, albo pójść sobie szmatki, jak chcesz sobie dotrzeć lepiej samochód. Chociaż widziałem też na miejscu, że ludzie docierali tymi ręcznikami, które są przy stanowiskach przy dystrybutorach do paliwa, docierali sobie ten samochód. Ja osobiście nie polecam, bo to też rysuje lakier. Więc jeśli chodzi o myjnię przy stacji BP, no to spodziewam się czegoś zdecydowanie lepszego, lepszej jakości. Cena tutaj wydaje mi się, że jest tylko i wyłącznie podbita dlatego, że to jest myjnia przy stacji BP i sygnowana logotypem BP. W Warszawie za tą kasę można dużo lepiej umyć samochód. Te myjnie będę też testował i pokazywał na tym kanale, także zostaw suba, jeśli chcesz zobaczyć, które myjnie będą polecane. To wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że Ci się podobało. Jak tak, to zostaw łapkę w górę i wrzuć w komentarzu, na jaką myjnię mam podjechać, żeby ją przetestować. Piąteczka mordeczki, na razie.
Yeah, you can think about your problems.